O, witam serdecznie. Tak jak przystało, czas na mały update. Odnośnie ostatniej wycieczki do Rotterdamu. Widzę, że parę osób tam oglądnęło. No tak, wycieczka troszkę była z zaskoczenia, że tak powiem, spontanicznie, nie byłem zbytnio przygotowany. Na pewno jeszcze do Rotterdamu nie jeden raz pojadę z kamerką, no bo Rotterdam jest bardzo duży i żeby jednego dnia wszystko zwiedzić jest to niemożliwe. Na jednym wideo no też jest ciężko, tym bardziej, że sami widzieliście ostatnie wideo. Wyszło bardzo długie, około godziny czasu. Fakt faktem, trochę tam było mojego monologu w samochodzie, aczkolwiek no to i tak, wydaje mi się, że to trochę, trochę za długo. 15, góra, pół godziny to i tak jest wystarczająco dużo, bo nie każdemu chce siedzieć i oglądać tyle czasu, nie ma co się dziwić. Tak, jeżeli chodzi o drona, no to no na razie nie ma jak, co mi się też nie podoba, niestety. Jakbyście chcieli coś zobaczyć, że tak powiem, jakieś miasto czy coś, to możecie zawsze napisać w komentarzu, wtedy się tam wybiorę z kamerką, ewentualnie, nie wiem, będę sam też coś dalej myślał i następnym razem się przygotuję, że tak powiem. Co jeszcze? Minęły 3 tygodnie. No, minęły 3 tygodnie od zbiorów ostatnich. Dzisiaj, że tak powiem, z suszenia wyciągnąłem i zostało przełożone do słoiczków, także wyszły 2 słoiczki. Mówiłem, że będę robił wideo z recenzji tego zioła, że tak powiem, no i zastanowię się jeszcze nad tym, aczkolwiek zioło już próbowałem. Co bym mógł o nim powiedzieć? Szczerze mówiąc, jeszcze nie wiem co. Musiałbym się zastanowić, że tak powiem, więc zrobię osobne wideo na ten temat. No i nic, no i tak na razie co będzie możliwe, że tak powiem, to będę robił i będę wrzucał. Także nic, dzięki wielkie. A, na rybach jeszcze ostatnio byłem, aczkolwiek z ryb też nie będę robił wideo, no bo teraz już jest szybko ciemno, u nas jest szybciej ciemniej, bo my jesteśmy bardziej na zachodzie, więc nie będzie nic widać. My jeździmy na sandacza, sandacz mniej więcej w godzinach gdzieś tak wieczornych, więc tak jak mówiłem już wcześniej, nic nie widać, jest ciemno.
kamerkę, natomiast na ryby myślę, ale to jest na przyszły rok. Jak kupię łódkę, to wtedy na, że tak powiem, wypady na łódce może będę coś nakręcał, może coś będę brał, ale to czas pokaże, to wszystko za rok. Także dziękuję bardzo, do widzenia, do usłyszenia.